No dzień dobry. Gadanko na śniadanko. Dzisiaj naturalny poniedziałek, więc w sposób naturalny, co jest dla nas naturalne, społeczność. Od zawsze gromadziliśmy się przy ogniskach, w społeczności, więc dzisiaj będzie kto, co, gdzie, o której, kiedy, z kim, społeczność niskowęglowodanowa, a tymczasem Światowy Dzień Habitatu. Pomijam, że jest dzisiaj Dzień Borsuka, ale nie mam nic na ten temat do powiedzenia, ale habitat, czyli inaczej środowisko naturalne. Musiałam to sprawdzić, nie wiedziałam, czym jest habitat, ale czym jest dla nas środowisko naturalne? Tak jak dla dżdżownicy jest to wilgotna gleba, jak dla niedźwiedzia polarnego jest Arktyka, tak dla nas co jest środowiskiem naturalnym? To trzeba byłoby sprawdzić. Pewnie dla każdego z nas czymś innym, bo każdy z nas wychowywał się gdzie indziej. Dla mnie środowiskiem naturalnym jest las i jezioro. Lecimy. W zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
No i zawsze na koniec przypomina mi się coś ważnego, więc montuję na początek filmu, nagrywam na końcu. Poproszę łapkę w górę, serduszko i no bo to są algorytmy YouTube'a. Mam całkiem sporo subskrybentów, serduszek mało. Co za tym idzie, zasięgi będą słabe. Więc dbamy o zasięgi, o społeczności dzisiaj będzie, więc opublikuj ten film u siebie na tablicy. Będą ważne rzeczy. Społeczność. Społeczność, która nazywa się Odrodzeni. Jest to społeczność osób niskowęglowodano, odżywiających się w sposób niskowęglowodanowy, stosując styl życia keto, ale to nie jest po prostu grupa wzajemnej adoracji i klepania się po plecach, jak niektórzy uważają, ale jest to przede wszystkim grupa edukacyjna. Zaczynamy ostatnio coraz bardziej warsztatowo traktować te spotkania, mniej wykładowo, bardziej warsztatowo. I tak będzie tym razem dziewiątego października, tak? dziewiątego października w Szczecinie, zapraszam, będę prowadziła warsztaty na takiej zasadzie, jak prowadzę pacjenta w gabinecie. Ale będziecie mieli to nie za trzysta pięćdziesiąt złotych, tylko za wejściówkę trzydzieści złotych.
I obiecuję, że nikt stamtąd nie wyjdzie, dopóki nie będzie miał ustawionych dobrze ustawień Fitatu. Konkretnie chodzi o odpowiednią ilość białka dla ciebie, odpowiednią ilość węglowodanów dla ciebie. A mając już taki punkt wyjścia, możemy później prowadzić samokontrolę. To jest jedno. To a będzie jeszcze analiza składu ciała. No, żebyś wiedział, wiedziała, z jakiego punktu startujesz. Za mniej więcej cztery miesiące przywiozę znów analizator składu ciała i posprawdzamy. Zrobimy taki, takie, takie sprawdzanko. Ale każdy dla siebie przecież. Nie będziemy się nawzajem kontrolować. Ty kontrolujesz siebie i każdy kontroluje siebie. To tyle Szczecin. Później, czternastego października, jestem w Toruniu, ale co jest ważne, grupa na Facebooku, będzie na pewno link w opisie. Grupa na Facebooku nazywa się Odrodzeni i tam są wydarzenia. Jest sześć miejscowości w Polsce i uwaga, za chwilę powstanie grupa Odrodzeni Londyn. Jeśli jesteś w społeczności, jeśli jesteś w Polonii, w okolicach Londynu, zachęcam do dołączenia do grupy Odrodzeni. Będzie się tworzyło, będą, będą też spotkania. Prawdopodobnie wybiorę się też na jeden z pierwszych wykładów, tam może właśnie zajęć bardzo mocno warsztatowych, niekoniecznie wykładów, ale porcja wiedzy zawsze będzie potrzebna, więc jeśli jesteś z Wielkiej Brytanii, z okolic Londynu, przekaż ten film komuś znajomemu. W opisie tego filmu też jest kontakt do dziewczyny, dietetyczki, która zajmuje się mm, właśnie organizowaniem grupy w Londynie. No to mamy Londyn, mamy Szczecin, Toruń. Toruń czternastego będę analizowała wyniki badań, więc jeśli masz ochotę przeanalizować sobie wyniki badań, a do czternastego zdążysz sobie zrobić cały pakiet metaboliczny. Jesteś z Bydgoszczy, jesteś z Torunia, jesteś z okolic, przyjedź na to spotkanie, dopasuję, będę siedziała tak długo, jak tylko je, będzie to potrzebne. Siedziała. Może nie siedziała. Będę dostępna dla Was. Jeśli potrzebujesz bezpłatnie zrobić analizę wyników badań, jeśli potrzebujesz mieć ułożoną dobrze suplementację albo coś nie idzie i potrzebujesz dodatkowej wiedzy, po to właśnie jestem w takich miejscach, służę pomocą zupełnie bezpłatnie.
Czym jest Grupa Odrodzeni? Grupa Odrodzeni jest niczym innym jak kontynuacją Akademii Zdrowia Metabolicznego założoną przez braci Rodzeń. Ona idzie w tej chwili w swoim kierunku. My to te spotkania fizyczne kontynuujemy raz w miesiącu jako Grupa Odrodzeni. I tymczasem ogarnęliśmy Szczecin, Londyn, Toruń i w tym miesiącu jeszcze Poznań. Jestem w Poznaniu. Jest jeszcze oczywiście grupa Olsztyn, yy, świetnie działająca Warszawa, yy, Gdańsk. W Gda- o, Gdańsk. Za spotkanie dostałam takie coś cudowne. Takie coś cudowne. Wspaniali ludzie, niesamowita atmosfera. Natomiast Poznań. Cóż mogę powiedzieć na temat Poznania? Bilety skończyły się w pierwszym tygodniu, a ponieważ jest to spotkanie bardzo mocno warsztatowe, nie wyobrażam sobie zrobić go na więcej niż pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć osób, więc nie ma już nawet miejsca ani pół, żeby się zmieścić w Poznaniu. Natomiast zwróć uwagę, jeśli jesteś z okolic Poznania, zawsze w dniu, kiedy jest spotkanie, jest premiera, jest możliwość dostępu do biletów na kolejny miesiąc. W listopadzie szykujemy niesamowitą petardę w Poznaniu, więc piętnastego października mamy spotkanie w Poznaniu. piętnastego października osoby, które będą na spotkaniu na żywo, będą miały pierwszeństwo, żeby dostać się na listopad, a pozostałe osoby od szesnastego października będą mogły zarezerwować sobie miejsce na listopad. I nie czekajcie do trzy dni przed spotkaniem, bo już będzie za późno, bo już tych biletów nie będzie. Także tyle Poznań, tyle Grupa Odrodzeni, grupa na Facebooku Odrodzeni, link jest w opisie, serdecznie zapraszam. Tyle dziś o naszej kochanej niskowęglowodanowej społeczności. Widzimy się jutro w pożywnym wtorku. Pa!